Przypowieści Salomona, rozdział 5. Ostrzeżenie przed cudzołóstwem. Synu mój, zwróć uwagę na moją mądrość. Nakłoń ucha na moją roztropność, abyś zachował mądre rady i aby twoje wargi utrzymały rozwagę. Gdyż wargi cudzej żony ociekają miodem i gładsze niż oliwa jest jej podniebienie. Lecz w końcu jest gorzka jak piołun, ostra jak miecz obosieczny. Jej nogi schodzą do śmierci, jej kroki zdążają do krainy umarłych, abyś ty nie wkroczył na ścieżkę życia. A że niestałe są jej drogi, ty tego nie wiesz. Teraz więc, synowie, słuchajcie mnie. Nie oddalajcie się od moich słów. Daleko od niej chodź swoją drogą i nie zbliżaj się do drzwi jej domu, abyś nie musiał oddać innym swojej sławy, a człowiekowi okrutnemu swoich lat. Aby obcy nie nasycili się twoim mieniem, a ciężko zdobyty twój dorobek nie dostał się do cudzego domu. Abyś pod koniec życia nie narzekał, gdy zwiędnie twoje ciało i twoja skóra, i nie musiał powiedzieć: o, jakże mogłem nienawidzić karności i moje serce lekceważyło przestrogę. I nie słuchałem moich wychowawców i nie nadstawiałem ucha moim nauczycielom. O mało co nie wpadłem w nieszczęście wśród zebranego ludu wiernego. Pochwała stanu małżeńskiego. Pij wodę z własnej cysterny i wodę świeżą z własnej studni. Czy twoje źródła mają wylewać się na zewnątrz, a twoje strumienie na place? Do ciebie samego mają należeć, a nie do obcych równocześnie z tobą. Niech będzie błogosławiony twój zdrój, a raduj się z żony twojej młodości. Miłej jak łania, powabnej jak gazela, niech jej piersi zawsze ci sprawiają rozkosz, upajaj się ustawicznie jej miłością. Dlaczego, synu mój, masz się rozkoszować obcą i ściskać pierś cudzej? Gdyż przed oczyma Pana jawne są wszystkie drogi człowieka i On zważa na wszystkie jego ścieżki. Bezbożny plącze się we własnych nieprawościach, wikła się w pętach swojego grzechu. Umrze z powodu braku karności i z powodu wielkiej swojej głupoty zbłądzi.